Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Skoda Octavia z dwa tysiące trzynastego roku produkcji. W dwa tysiące czternastym została zarejestrowana. Skoda wyposażona jest w silnik diesla dwulitrowy o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Napęd cztery na cztery. Octavia do tej pory przejechała dwieście dziesięć tysięcy kilometrów. Jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.